Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Być może zainspirowany wcześniejszymi odcinkami zapoznałeś się też z metodą SMART czy GROW i właśnie wyznaczasz swój cel. Albo być może już jesteś w trakcie realizacji. I teraz nagle, gdy myślisz sobie o tym swoim celu, zaczyna cię on przerażać, przerastać. Wydaje ci się, że jest on zbyt ogromny, bo jeszcze w twojej głowie, kiedy sobie o nim marzyłeś, wydawało się wszystko piękne, łatwe, że właściwie z dnia na dzień on się zrealizuje, że wszystko przyjdzie prosto i szybko. A tutaj nagle jest zderzenie z rzeczywistością, że wyskakują po drodze różne przeszkody, różne inne tematy do załatwienia, coś na ten moment okazuje się pilniejsze, więc to, co jest związane z twoim celem, bardzo ważnym celem, zaczyna się rozpływać. I jeżeli się na tym nie złapiesz, to może być tak, że ten cel tak naprawdę zniknie. Przestaniesz go realizować. Albo jak będzie się pojawiać dużo przeszkód, to w ogóle z niego zrezygnujesz. Więc co jest bardzo ważne i co powinieneś zrobić, co ci pomoże w tym wszystkim? To trochę zmiana podejścia. Nie, że wszystko od razu, że wszystko szybko, ale codziennie małe kroki. Codziennie chociaż jedną drobną rzecz zrób, która jest związana z twoim celem i która cię przybliża do tego celu. To nie musi być coś wielkiego, co od razu zauważysz taką zmianę, ale cokolwiek związanego z twoim celem. Nie musi być to nic wielkiego, co wszyscy zauważą i będą ci mówić, że wow, jesteś na świetnej drodze, jesteś coraz bliżej realizacji swojego celu. Ale coś, co ty potem sobie zaliczysz jako kolejny krok do realizacji swojego celu. Że sam przed sobą powiesz: super, nie odpuszczam, działam, realizuję. Może jest pod górkę, może nie chce mi się czasami tego robić i najchętniej już bym sobie odpuścił realizację tego celu, bo nie jest tak prosto i fajnie, jak miało być. Nie jest tak dobrze, jak to wyglądało w mojej wyobraźni. Że jest tyle rzeczy po drodze, tyle trudności, tyle wątpliwości, przeszkód, że najchętniej bym już odpuścił, ale super, zrobiłem kolejną rzecz, która mnie przybliża do realizacji tego celu. I może ta droga będzie dłuższa, będzie wymagała więcej twojej uwagi, ale właśnie ta uwaga niech będzie chociaż w małym skrawku skupiona danego dnia na tym celu. Bo jeżeli każdego dnia będziesz sobie tak odpuszczać, no to nie oczekuj efektów. To już po kolejnym razie możesz powiedzieć, że sobie odpuściłeś i nie zrealizujesz tego celu. Możesz też sobie ustalić taką pewną granicę, no bo Można umówić się z samym sobą, że okej, jeden dzień był taki, że nic nie zrobiłem w stronę realizacji tego celu, ale kolejnego dnia już ciśniesz, ciśniesz i nie odpuszczasz. Realizujesz, osiągasz. To choćby drobne rzeczy, ale z tych drobnych rzeczy składowych stworzy się Twój cel. I może na końcu tej drogi, na której jest ten Twój cel, widzisz go dokładnie. Ale skup się na tej drodze, bo ona tak naprawdę da Ci dużo więcej satysfakcji. Te małe kroki na drodze do tego celu dadzą Ci dużo więcej satysfakcji niż ten cel końcowy. I właśnie, jeżeli nie będziesz umiał docenić tego, co jest po drodze, to być może wcale nie będziesz mógł i umiał cieszyć się z tego, co jest tym celem właściwym. Więc podejmij takie wyzwanie, taką, może inaczej, zawrzyj taką umowę sam ze sobą, że codziennie chociaż małą rzecz będziesz wykonywał związaną ze swoim celem. Ale codziennie. Niech to będzie nawet jedna drobna rzecz. Zapisanie czegoś, co jest związane z Twoim celem, wykonanie, telefon, przeczytanie czegoś, rozplanowanie, nauczenie się czegoś nowego, rozmowa z kimś, ale coś, co będzie kolejnym schodkiem na drodze do realizacji tego celu. I to też wyrobi w Tobie nawyk takiego dążenia do realizacji celu. Nie szybkiego wykonania. Nikt tak naprawdę nie mówi, że szybko się osiąga cele. Ale dąży się. Dąży się, idzie się tą drogą do realizacji celu. I to jest tak naprawdę najbardziej satysfakcjonujące, że codziennie idziesz do tego celu, wyrabiasz sobie ten nawyk. I jak osiągniesz ten największy cel, to już do kolejnego będzie ci jeszcze łatwiej podejść, bo już będziesz miał wyrobione w sobie nawyki codziennego działania. Więc nie czekaj, nie zaczynaj od jutra, zacznij od teraz, od końca tego odcinka. Zacznij, zrób coś, co przybliży cię do realizacji swojego celu. Zachęcam cię do tego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!